Dzień dobry, zapraszam dzisiaj wszystkie raki na czytanie ogólne na luty i marzec. Nazwałam je troszkę żartobliwie Byle do wiosny. Używam dzisiaj kart Ciro Marchetti. Na koniec czytania wylosuję dla Was jedną odpowiedź, trzy odpowiedzi na Wasze jedno zadane pytanie. Wy sobie możecie wybrać, która odpowiedź będzie dla Was. Kochani, czytanie nie jest dla wszystkich, to już wiemy. Każdy ma inne problemy, każdy ma z czymś innym w tej chwili, musi się uporać. Tak więc wskazówki dla każdej osoby będą inne. A jeżeli nie rezonuje czytanie, to jest po prostu nie dla Was. Do tego, jeżeli jesteście bardzo szczęśliwi, też uważam, że no nie jest to czytanie dla Was. No bo jeżeli jesteśmy szczęśliwi, to po co słuchać tarota? Moi drodzy, zapraszam wszystkie nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. Jestem bardzo wdzięczna. Również oczywiście dziękuję za lajki i komentarze. Tak więc zaczynamy. Kochani, trójka buław w energii ogólnej. Użyję sobie mojego tutaj wskaźnika. Trójka buław. Trójka buław to jest karta brama. My tą kartę mamy tutaj w odwrocie. I to jest wyzwanie na ten czas. Luty, marzec. Ale jak wiemy, tarot zazwyczaj mówi o czasie takim jak 3 miesiące. Trójka buław to jest zrozumieć siebie. To jest wyzwanie miesiąca, tego czasu. Może tutaj być pokazana czyjaś naiwność w ocenie jakiejś sytuacji czy jakiejś osoby, która doprowadziła Was do poczucia oszukanym. Ktoś jest nieświadomy, może Ty, drogi raku, może Twoja osoba, jeżeli słuchasz o swoim partnerze, który jest spod znaku raka, że coś niedobrego dzieje się za Twoimi plecami, na przykład obgadywanie. Ktoś coś przemilczał lub po prostu źle ocenił fakty wcześniej lub otrzymał fałszywe informacje. Tutaj też widzimy dwulicowość, pośpiech, niedokładność w działaniu może jakieś działanie podstępne. To jest również rywalizacja, która jest po prostu zbędna.
I ktoś podjął się czegoś bez wcześniejszego upewnienia się, że podstawy tej sprawy są słuszne, prawdziwe. Ktoś może nie ma zaufania do samego siebie, odrzuca czyjąś pomoc. Tu mamy króla denarów z przełożenia. Pokażę Wam. Poczucie braku stabilizacji albo braku szczęścia. Tu widzimy być może w tej trójce buław u niektórych z Was. U niektórych mogą być nawet kłótnie w rodzinie lub z otoczeniem. Być może trzeba będzie coś omówić. Wracają jakieś sprawy do Was, trzeba się im przyjrzeć, zobaczyć je z innej strony, bo to Wam pomoże zamknąć temat raz na zawsze. Coś być może z jakąś podróżą może być nie tak, jak chcieliście. To może być podróż handlowa, jakaś nieudana, nie wiem, jakaś nietrafiona transakcja finansowa, ale dojdziemy do tego. To jest, moi drodzy, również oprócz plotek widzimy tu też zdradę, no i czyjąś perfidię po prostu. Ósemka mieczy, jeśli chodzi o związki, o uczucia, o relacje, o znajomości. Powiedziałabym, jesteś więźniem własnych myśli. I to niezbyt przyjemnych myśli. To jest taka niska samoocena, boicie się porażki być może, albo jesteście po prostu zakompleksieni. Może rodzice sprawili, że czujecie się ograniczeni. Nie wiem. Taka szara myszka mi się kojarzy z tym. Niektórzy uciekają w swój świat dosłownie. I kotłuje się w tej waszej głowie od tych negatywnych myśli, które po prostu nie mają ujścia. Ona tutaj siedzi. Ona ma związane ręce, oczy, dookoła ma te miecze powbijane w ziemię. I ona nie wie, że z tej sytuacji jest wyjście, bo tego wyjścia po prostu sama nie widzi. Wkręcacie się w coś. To jest takie zagubienie, niepewność. To jest osamotnienie. Nie wiecie, w którą stronę iść. Albo macie uprzedzenie do innych osób po prostu, lub macie problemy z wyrażaniem uczuć, lub ktoś ma. No ale ja tutaj mówię do Was, więc to już sobie odwróćcie tą energię. To może być przyczyna wcześniejszych zmartwień.
W związkach również są problemy być może i to z komunikowaniem się. Może to jest związek na odległość i nie możecie się spotykać jak normalni ludzie. Albo to jest tylko internetowy związek. U niektórych można zobaczyć osobę, która może nie terroryzuje, ale dominuje, rządzi całą rodziną albo wami. Na zasadzie rób co mówię, siedź cicho. Takie kwestionowanie wszystkiego, co chcecie robić. Niektórzy są w związku z kimś, no i może teraz się o tym dowiecie, a może już wiecie, kto już ma rodzinę. Ten król denarów lub partnera po prostu. I tu jest też możliwe, że ta podróż, o której myślicie, będzie być może opóźniona, albo pojedziecie sami, bez tej drugiej osoby, żeby coś przemyśleć. Nie możecie z jakiegoś powodu po prostu robić tego, co chcecie. To są również narzucane opinie przez kogoś. Tak ci się nie uda i tak tego nie dasz rady zrobić. Albo to wy sobie wmawiacie, że nie dacie rady z czymś. I taka kula śnieżna myśli, tylko wiecie, z jednej maleńkiej kuleczki powstaje ogromna kula śnieżna, która nie ma ujścia. Po prostu jakbyście się znęcali nad sobą tymi myślami. Każdy z nas ma zakodowane jakieś schematy. Nie płacz, nie rób, sprzątaj, wyglądaj pięknie i tak dalej. Spójrz na siebie jak na swojego najlepszego przyjaciela i co byś mu powiedział, drogi raku? Co byś mu powiedział? Może czekacie na przyznanie kredytu, jeżeli macie problemy w związkach i czekacie na kredyt albo jakieś podwyżki po prostu i się zamartwiacie z tego powodu. Związek z królem denarów to, jeżeli poznaliście taką osobę, król denarów zapewnia bezpieczeństwo i stabilizację. I to również może oznaczać, że jakaś osoba zupełnie z boku przygląda się Wam, bo się tej osobie podobacie.
W finansach, moi drodzy, dziesiątka buław. A to jest stres. To jest ogromny stres. Być może pracujecie ciężko. Wiecie, taka pielęgniarka na przykład lub opiekunka to jest bardzo ciężka praca, to jest ogrom obowiązków i odpowiedzialności. I pracujecie w napięciu, a już jesteście przemęczeni. Może zbyt wiele obowiązków już, a tu ciągle nowe zadania od szefa. <clears throat> Również ta karta może oznaczać zupełnie niespodziewany awans, ale taki strasznie obciążający Was jeszcze bardziej. A Wy ze względu na bezsilność bierzecie, co Wam szef zleca po prostu i nie dajecie po prostu już rady. Przez co sama myśl o pracy, którą być może kochacie, przynosi Wam po prostu ogrom stresu i napięcia. A być może po prostu, może niektórzy nawet, wiecie, kiedy człowiek jest przemęczony, omdlenia różnego, jakieś zasłabnięcia może. Może już coś takiego się Wam przydarzyło, może tutaj ta karta po prostu przestrzega. <clears throat> Wiecie, wasz szef nie ma pojęcia, bo mu nie mówicie, że nie dajecie rady. A to może sprawić, że pewnego dnia, bez słowa, jak już się tak zwana szala przebierze, po prostu tą pracę zostawicie. Trzeba będzie powiedzieć szefowi, że to zbyt duża odpowiedzialność i te wszystkie obowiązki was po prostu przerastają. Nie wolno się godzić na czyjeś jakieś narzucania czegoś. To może być krzywa ambicja po prostu. Co to znaczy? Ja to zrobię sama, dam radę i tak dalej. To są takie obowiązki jak nadgodziny, wiecie, jak dodatkowe jakieś prace, jakieś niesamowicie dużo podróżowania w związku z pracą, nadmiar delegacji. I jeśli pracujecie tak bez odpoczynku, to należy się zastanowić, co z tym zrobić. Może zapisać się na jakiś gym, albo do jakiegoś klubu tańca, albo jakieś inne zajęcia, które odciążą Was umysł od tego ciągłego rozmyślania, jak Wam ciężko. Bo tu wygląda na to, że jakbyście naprawdę nieśli ten ciężar, bo myślicie, że nie macie innego wyjścia.
Trzeba podzielić obowiązki, bo jeszcze jeden obowiązek, który może Wam zostać zaproponowany, sprawi, że po prostu rzucicie to w trzy diabły. <clears throat> A kochacie swoją pracę. No chyba że chcecie tak pracować jak wół do końca życia. Może trzeba przestać się zgadzać po pierwsze, nie zmuszać się po drugie. No bo to jednak, moi drodzy, Wy sami na to pozwalacie. Wy, moje drogie raki, macie ogromne poczucie odpowiedzialności za wszystkich i za wszystko. Czy to jest rodzina, czy ludzie w pracy, <clears throat> współpracownicy. Tak macie. Ta karta mówi o chęci bycia najlepszym. I tutaj już, jak wspomniałam, takie zarozumialstwo troszkę. Ale sukces może stać się, moi drodzy, ciężarem. Zwłaszcza kiedy na przykład odmawiamy pomocy, bo przecież sami sobie, wiecie, ach, sam sobie dam radę. To jest karta karmiczna, ta dziesiątka buław. Ma ci pokazać granice, twoje granice wytrzymałości. Masz sobie zdać sprawę, że co możesz, to możesz, a czego nie, no to nie. Jeżeli macie problemy finansowe, również moglibyście skorzystać z pomocy. Albo biurokracja po prostu was przerasta. Może szukacie sponsora. Może potrzebujecie jakiegoś zastrzyku gotówki. I tutaj możemy mówić o banku, o urzędzie pracy, który może jakimś coś was tutaj przytłacza. To może być tutaj przyjaciel, fałszywy może, ale nie musi. Ale mówmy o tych dobrych rzeczach. Może ktoś pomóc znaleźć Wam pracę, jeżeli szukacie lub jeśli chcecie zmienić. I to może być bogaty wspólnik, jeżeli chcecie otworzyć nową firmę. I przy znalezieniu pracy może Wam pomoże jakiś dobry przyjaciel. Wskazuje też ta karta, że warto skorzystać z pomocy i uczyć się, jak gospodarować pieniędzmi. Tu mogą też być podatki Was przytłoczyły. <clears throat> Bo w wyniku i zarówno w Radzie mamy rydwan i dobrałam kartę siódemka mieczy odwrócona. Kochani, <clears throat> trzeba trzymać się obranej drogi, bo Wam się uda. Samotne panie, spotkacie pięknego, wysportowanego mężczyznę i to będzie właściwa osoba dla Was. Jeśli macie w życiu jakieś niedokończone sprawy, to ruszacie i wszystko załatwiacie, bo już się chyba nazbierało tych zaległości. <clears throat> Coś się takiego wydarzy, co będzie Wam sprzyjać. To jest przyspieszenie, przyspieszenie rozwoju Waszej sytuacji. To jest postęp. I niektórych czeka ważna rozmowa. Należy komunikować się jasno i szczerze. Najważniejsze, żeby wiedzieć, czego się chce. Nie wolno odmawiać pomocy. Może więcej, może wcześniej nie prosiliście nigdy, ambicja Wam nie pozwalała, ale czasami trzeba. Nie przestawajcie wierzyć w siebie. Wróć na chwilę, drogi raku, do przeszłości i zobacz, ile sobie zawdzięczasz, ile osiągnąłeś. Ile ludzie Tobie zawdzięczają. Pomyśl, ilu ludziom pomogłeś. Ty też zasługujesz na pomoc. Ta karta również mówi, że być może ktoś poprosi Was o pomoc. Nie odmawiajcie. Czas nie stoi w miejscu, więc wykorzystaj go, bo czas tak szybko ucieka i trzeba brać te lejce i prowadzić swoje życie samemu. Masz do tego prawo. Należy ci się. Rydwan sprzyja artystom, kochani, i zakochanym również. Możecie spotkać swoją miłość gdzieś wśród przyjaciół, gdzieś na jakimś może wyjeździe. Panowie, Rydwan mówi, że płeć przeciwna będzie was adorować, uwielbiać, bo tutaj jest ogromna seksualność, witalność. Pokonujecie przeszkody, realizujecie plany, być może kupujecie samochód.
W pracy na spokój raczej bym nie liczyła. Może się mnóstwo dziać. Właśnie wyjazdy służbowe, prywatne. Dlatego może tutaj już jesteście przemęczeni i nie bardzo chcecie jechać. To jest też zmiana pracy. Ktoś Wam pomoże może zmienić, ktoś Wam gdzieś, pójdziecie gdzieś i powie, nie martw się, ja potrzebuję pracownika. Lub szukam wspólnika, mam pieniądze, tylko szukam kogoś takiego mądrego jak Ty, drogi raku. <clears throat> I chciałabym jeszcze powiedzieć, żeby uważać, jak będziecie już gdzieś jechać, bo mogą to być tylko wyjazdy krótkie po kraju, to nie muszą być dalekie wyjazdy, to raczej nie są dalekie wyjazdy, ale uważajcie, bo karta mówi, żeby nie łamać przepisów, czyli noga z gazu i masa spraw ruszy do przodu. To będą różne zbiegi okoliczności, które pomogą Wam w osiągnięciu tego, co chcecie. I tutaj ta siódemka, kochani mieczy, mówi, żeby uwierzyć w siebie, bo tutaj jest brak wiary w siebie, szukać pomocy i uważać, bo jeśli coś tworzycie, macie jakiś projekt, jakiś plan, coś sobie wymyśliliście, żeby Wam tego nikt nie ukradł po prostu. Żeby później się nie zdarzyło tak, że ktoś powie, to przecież jest mój pomysł. Tak? Uważajcie i bądźcie dyskretni. Nie odrzucajcie tej szansy, która po prostu do Was nadchodzi, czy chcecie, czy nie. I ta szansa przyniesie Ci coś nowego, to przyniesie Ci los. I to będzie możliwe zupełnie nowa osoba lub nowy zawód, nowe życie. To jest szansa rozwoju. I to w każdej dziedzinie. Finansowej również. Pamiętajcie, żeby dbać o swoje zdrowie, żeby się fizycznie nie przemęczać, bo zdrowie macie jedno, moje drogie raki. I teraz tutaj mamy znaki ogniste: baran, lew, strzelec, bliźnięta, waga, wodnik, baran, lew, strzelec, karta rydwan to jest wasza energia, król denarów, byk, to może być też nieszczęśliwa miłość, to może być związek, który nie ma przyszłości. To wy już wiecie o tym.
Co jest wasze. Ten rydwan to jest, kochani, jesteście gotowi do działania, ale to jest wciąż początek waszej podróży. Dopiero początek. Co więcej, to jest taki pierwszy impuls, który musi dojść do waszego serca. Musicie zrobić coś dla siebie. Ukochać siebie. Pięknie dziękuję. Bardzo krótkie czytanie, ja rozumiem, ale jest sobota, po prostu nie mam co więcej Wam powiedzieć, bo wy musicie się wziąć w garść. Musicie, bo wy jesteście wspaniałymi osobami. Jeżeli ktoś poprosi o pomoc, no może będzie ciężko, ale spróbujcie nie odmawiać. Jeżeli poznacie kogoś nowego, sprawdźcie tą osobę. Na przykład poznacie kierowcę. Sprawdźcie, czy jest rzeczywiście samotny, czy rzeczywiście nie ma żadnego partnera, czy rodziny, czy rzeczywiście ma dobre zamiary. To trzeba wszystko sprawdzić. Trzeba wziąć pod uwagę swoje wcześniejsze, że tak powiem, potknięcia, dlaczego coś się nie udało i to po prostu naprawić. Dla siebie to zróbcie. Dla nikogo innego. Mam nadzieję, że już macie pytanie. Ja Wam dziękuję za to czytanie. Raz, dwa, trzy. Kochani, odpowiedź numer 1. Słuchaj swojej intuicji. Po prostu. Intuicja to jest najlepszy przyjaciel. Odpowiedź numer 2. Jeśli uwierzysz, jeśli sam uwierzysz, wszystko jest możliwe. Odpowiedź numer 3. Czekaj. Nie podejmuj decyzji. Wstrzym się. Sprawdź. Byle do wiosny, kochani. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się, moi drodzy.